Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście Snow i zapraszam na dalszą część naszej podwodnej podróży wraz z kapitan Nichols. Tak, ostatnio przepłynęliśmy te kaniony wszystkie, poobijaliśmy trochę ten batyskaf. Mam nadzieję, że później jeszcze się do czegoś przyda, o ile w ogóle będzie nam potrzebny. Ale teraz musimy znaleźć albo otworzyć... Mhm. Tak. Oczy Tyriad, o ile dobrze pamiętam, tak to panna Lea nazwała. I teraz gdzie ich szukać? Hmm. Ktoś mi powie. Oczy Tyriad. Czy one może są gdzieś tutaj? Hmm. Czy to jest ten włas? Albo chodzi o to? Zresztą za, zaraz się przekonamy. Tak, dobra. Mm, niech ja tylko ogarnę. Dobra, załóżmy, że to są te rury. Chyba że, chyba że, chyba że. Coś jest tutaj. Noktowizja. Albo o to chodzi. Chociaż to wygląda mi na jakieś żyjątka. A ta kamera coś mi podpowie. Aj, chyba bardziej chodzi o to. Hmm. Dobra, na razie spróbujemy to, o czym myślałem na samym początku. Tylko ja chciałbym jeszcze mieć wgląd na to, co się tutaj dzieje właśnie. Żebym mniej więcej widział to miejsce do cumowania.
Zderzenie!
Przepraszam bardzo, z czym ty się zderzyłaś? Aha, być może nasz wysięgnik się z czymś zderzył. W ogóle musimy podpłynąć bliżej, z tego co widzę. Albo nie. No jakie dziadostwo. Podnosić się podnosi, ale...
Przez ciebie skończę na dnie morza.
A możesz schować ten dziadowski wysięgnik? Dobra, bawiłem się enterem, ale to tutaj się wysuwa. No nie chcę, no. Dobra, wiecie co, ja tutaj przerwę nagrywanie, ponieważ nie chcę, żeby ten odcinek był tak samo nudny jak poprzedni. I wrócę do was, jak już wykombinuję, co trzeba tutaj robić. Tak więc do zobaczenia za chwilę. Witam ponownie. Jednak faktycznie chodzi właśnie o te mm, takie dziwne wypustki, które dodatkowo się świecą. I spycha nas prąd oceaniczny. Musimy chyba traf... <laughs> Jaja sobie robię w tym momencie. Że ja mam do tej mikroskopijnej dziurki trafić. Walka z tym prądem mi tego nie ułatwia.
Świetnie, dobra robota. Świetnie, świetnie, dobra robota. Za chwilę system... Świetnie, dobra robota. Świetnie, dobra robota. Za chwilę system poprosi cię o podanie kodu. Wprowadź go w odpowiednim oknie.
Jakiego kodu? Jakiego kodu i skąd ja mam wziąć ten kod?
System nie prosi mnie o żaden kod.
Świetnie, dobra robota. Za chwilę system poprosi cię o podanie kodu. Wprowadź go w odpowiednim oknie. Świetnie, dobra robota. Za chwilę system poprosi cię o podanie kodu. Wprowadź go. Świetnie, świetnie, dobra robota. Za chwilę system poprosi cię o podanie kodu. Wprowadź go w odpowiednim oknie.
A skąd ja mam wziąć te kody? Tak, to jest chyba znowu ten moment, w którym się rozstaniemy, bo muszę tych kodów poszukać. A zapewne to będzie nudne.
Świetnie, dobra robota. Za chwilę system poprosi cię o podanie kodu. Wprowadź go w odpowiednim oknie.
Tak, jak znajdę ten kod, to do was wrócę i później dalej będziemy się bawić. Tak więc do zobaczenia za chwilę. Witam ponownie. Kody są...
Nie pamiętasz kodu? Chyba jest w plikach Igora Dimitrinki.
Tak, tutaj są te kody. Długo nie musiałem ich szukać, ponieważ nasza pani profesor sama podpowiedziała, gdzie mam ich szukać. Ciach.
Świetnie, dobra robota. Za chwilę system poprosi cię o podanie kodu. Wprowadź go w odpowiednim oknie.
Oj, trzeba się tu śpieszyć naprawdę. No, wciskam to coś tam.
Nic się nie stało. Oby tylko batyskaf wytrzymał. Świetnie, dobra robota. Za chwilę system poprosi... Świetnie, dobra robota. Za chwilę system poprosi cię o podanie kodu. Wprowadź go w odpowiednim... Świetnie, dobra robota. Za chwilę system poprosi cię o podanie kodu.
U cztery pięć Z pięć sześć.
Wprowadź go w odpowiednim oknie.
Fuck. U cztery pięć Z pięć. Fuck. God damn it!
Świetnie, dobra robota. Za chwilę system poprosi cię o podanie kodu. Wprowadź go w odpowiednim oknie.
U cztery pięć Z pięć sześć.
Nie, to nie ten kod.
Fuck. X trzy jeden M osiem dziewięć.
Tak, to ten kod.
Jest!
Terminal zdezaktywowany. Zostały dwa.
Wreszcie. Dobra, spieprzamy stąd.
Ehm, mapa dalej. Czyli musimy jeszcze tu popłynąć i tu popłynąć. Na szczęście tu jest ten prąd, to szybko nas wypchnie. Dobra, siup. Może wyłączę to. Płyniemy, dajemy, dajemy, dajemy. I nie włączyłem stopera. Po raz któryś z kolei. Mam tylko nadzieję, że kolejność była obojętna. Bo jeśli będę musiał to powtarzać, nie chcę mówić co. E, tu jest kolejne, no więc obniżymy się. Teraz włączę sobie tą termowizję. Znaczy nie termowizję, tylko noktowizję. Tutaj z tego co widzę chyba nie ma prądów.
Przed nami zamek północno-zachodni. Ustaw się w odpowiedniej pozycji.
E, tam. Odpowiednia pozycja. Chrzanimy to. Wow. Dobra. Chyba jednak nie będziemy tego chrzanić. Stój. Nie, za wysoko. Idealnie.
Świetnie. Dobra robota. Za chwilę system poprosi cię o podanie kodu.
E, U cztery pięć Z pięć sześć.
Wprowadź go w odpowiednim oknie. Tak, to ten kod.
Świetnie.
Załatwione. Został ostatni.
E, ostatni jest za nami. Dobra, wypłyń stąd. Tak, wiem, wiem. Obróć się. Boże, jak ja już chcę wyjść z tego batyskafu do góry, bo będziemy znowu haczyć o dno i pani profesor będzie się denerwować, a złość piękności szkodzi, jak wiemy. Mm, tam. Tam widzę, że znowu są te prądy morskie i widzę nawet miejsce, gdzie będziemy musieli wsadzić swój, swój wysięgnik.
A tak. Prądy, prądy, prądy. Dzień dobry, rybki.
Rośnie temperatura wody. Trzecie oko Tyriad jest chyba nad podwodnym wulkanem. Będziemy musieli otworzyć je za jednym podejściem. Pływanie we wrzątku jest niebezpieczne. Świetnie. Dobra robota. Za chwilę system po... Świetnie. Dobra robota. Za chwilę system poprosi cię o podanie kodu.
L O dwa F trzy osiem.
Wprowadź go w odpowiednim oknie. Nie, to nie ten kod.
To w takim razie L zero dwa F trzy osiem.
Tak, to ten kod.
Świetnie.
Otworzyliśmy wszystkie oczy Tyriad.
Spieprzamy.
Teraz musimy dostać się do bazy technologicznej przez śluzę, która leży dokładnie pomiędzy zamkami. Ruszajmy!
Teraz będą jaja. To już wyłączmy. To już chyba nam się nie przyda. Obróćmy ten nieszczęsny batyskaf. Szybciej. Szybciej, goddammit. Mm. Gdzie jest to coś? A, tutaj. Dobra, od razu sobie walnę tak kamerę. Obróćmy się przodem. Jakby to miało jakieś znaczenie. Chociaż może ma. Do przodu. Obniżymy się jeszcze bardziej. Już widzę, że będziemy musieli bardziej na ukos. I jeszcze niżej.
Do przodu. W tą stronę bardziej. I być może teraz trafimy.
Wielkie dzięki. Otwórzmy śluzę. Nareszcie wydostanę się z tej puszki. Podłączam cię do kolejnej strefy monitoringu. Co to za miejsce? Skąd ja je znam? Ja...
Oj, kolejna wizja. Znaczy wizja. Wspomnienia. O morze. Ho, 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 ho. Jak ja chciałbym kiedyś nad morzem mieszkać. Wow. A, to jest ten statek.
Idziesz popływać? Woda jest cudna.
Zaraz, jeszcze się poopalam. W laboratorium naprawdę brakuje mi słońca.
Czasami trzeba łyknąć świeżego powietrza, to dobrze robi na zdrowie.
Ale nam nie wolno. Gdyby Zeitfeld się dowiedział, dostałby szału.
Nie dowie się, nikt się nie dowie. Jesteśmy tylko my dwoje i ta plaża.
I czar pryska jak bańka mydlana.
Kolejna wizja. Numer sto dwanaście.
Numer sto dwanaście.
Nie rozumiem. Chyba odjeżdżasz, dziewczyno. To jest przełącznik otwierający drogę do nowego sektora. Uwaga, włączam.
Świetnie, w końcu się wydostaniemy z tego batyskafu. Tylko pytanie, gdzie trafimy? Hmm. <laughs> Albo do jeszcze gorszego miejsca, chociaż nie wyobrażam sobie, albo do jakiegoś przyjemnego. Może w-, spotkamy w końcu ten nieszczęsny numer sto dwanaście. I okaże się, że numer sto dwanaście jest wielką tyriadą. Ta, tak też może być.
Wiesz, że to pierwszy raz, kiedy tu jestem? Pracownicy stankowca rzadko mieli coś wspólnego z bazą technologiczną. Pracownicy naukowi z tej części bazy mieli obowiązek trzymać wszystko w ścisłej tajemnicy. Rzadko kiedy ktokolwiek ich odwiedzał. Oni też nie bywali często na tankowcu. Wielu z nich przez wiele miesięcy nie widziało światła słonecznego. Ciekawe, czy tę bazę też zaatakowano tak jak tankowiec. Kto wie, może są tu uratowani pracownicy.
Ja obstawiam, że zdzicie-, zdziczeli.
Tak bym chciała wreszcie spotkać kogoś normalnego. Aha! Znalazłam przełącznik serwera. Podłączę cię do monitoringu.
O, dziękuję bardzo.
Zrobione. Czas postawić nowe zadania.
The hell.
No proszę, jak znalazł. Jest terminal. Najważniejsze zadanie to przejść przez wrota Tyriad. Powinny być niedaleko.
Ale najpierw musimy uruchomić windę towarową. Chyba nie ma innego sposobu, żeby dostać się do bazy.
Okej.
No dobra, co teraz?
O ja pierdzielę. Hmm. Ty jesteś na którym poziomie? Bo ja już w sumie sam nie wiem.
Nie marnujmy czasu. Liczy się każda sekunda.
Oj tam, oj tam, oj tam. Tu.
Jestem w windzie towarowej. A to chyba kabina z programatorem. Może stąd steruje się całą platformą. Spróbujmy.
Ale zrób już to sama. Coś tam gmerasz.
Dobra, jak na razie idzie nieźle. Ale nie wiem, na jakie piętro mogę zjechać. Możesz zobaczyć panel z poziomu systemu? Powinno się pojawić takie okno. Pokiwaj kamerą, jeśli je widzisz.
Mhm.
Aha, czyli że widzisz?
No.
Ruszajmy.